Ruch na moście nad Sundem jest ogromny. Fifi i jej koledzy nie mają chwili wytchnienia. Dokąd pan jedzie? Do Malmy. Na długo? Często pan tam jeździ? To pierwszy raz. Dobrze. To my decydujemy, kogo zatrzymać. Proszę podjechać na trójkę. Dobrze. Trzeba zwrócić uwagę, jak dana osoba się zachowuje i jaki jest cel podróży. Mam 30 sekund na podjęcie decyzji o kontroli. Nie może to trwać zbyt długo. Do kontroli zatrzymano właśnie furgonetkę. Gdzie pan mieszka? W Göteborgu. Przeszukamy pojazd. Proszę pójść z kolegą. Zapraszam. Zainteresowała nas furgonetka. Pasażerami są dwie osoby, które spędziły dwa tygodnie na wakacjach we Włoszech. To dwaj młodzi mężczyźni. Jeden z nich jest z Göteborga. Najpierw pies sprawdzi pojazd, a potem furgonetkę przeskanujemy. Zawsze liczę na to, że trafię na duży transport kokainy lub metamfetaminy. Chciałbym znaleźć tonę. Pasażer mówi, że byli we Włoszech. Spytałem, jakie odwiedzili miasta. Wymienił tylko Mediolan. Nie pamięta pozostałych. Powiedział, że dużo spacerowali. Gdy spytałem, gdzie spali, odparł, że nie pamięta czy w furgonetce, czy w hotelu. Pasażer jest zdezorientowany niewiele wie. Byli we Włoszech, ale nie zna żadnych miast, ani nawet waluty tego kraju. Nie wiem, w jakich byli krajach i czy spali w furgonetce, czy w hotelu. Coś tu się nie zgadza. Nic nie pamięta. Amnezja. Wypakujemy towar. Najbardziej niebezpieczna w tej pracy jest nieznajomość tego, co znajdziemy. Może to być broń, albo noże, drzewko oliwne. Można natknąć się na broń i noże. Drzewko oliwne. Znaleźliśmy piękne, stare drzewko oliwne. I kilka innych przedmiotów, świadczących o ich pobycie we Włoszech. Tak nietypowy ładunek wymaga pomocy czteronożnego przyjaciela z niesamowitym węchem. Pod samochodem i między motocyklami, wyraźnie czegoś szuka.

Pies nic nie znalazł. Zainteresował się kilkoma miejscami, ale niczego nie wskazał. Nie poddajemy się jednak. Pies wykonał swoje zadanie. Teraz przeskanujemy pojazd, żeby mieć lepszy obraz sytuacji. Skan wskaże wszelkie nieprawidłowości. Pokażę, czy jest tam wbudowany schowek, coś w zbiorniku na paliwo, suficie i w ścianach. Zieleń i pomarańcz to drzewo? Wielkie drzewo oliwne. Jest tu coś organicznego. Nie widzę jednak żadnych nieprawidłowości. Musimy sprawdzić przód i okolice kół oraz miejsce nad zbiornikiem paliwa, na którym skoncentrował się pies. Popatrzmy. Jeśli któryś z nas ma wrażenie, że coś nie gra, szukamy, aż mamy pewność, że niczego nie ukryto. Sprawdzę tutaj. Tylko to miejsce. Zajrzę pod siedzenie. Chęć znalezienia czegoś daje nam kopa. Skorzystaliśmy z psa i skanera, ale nie są to niezawodne narzędzia. Dlatego teraz sami sprawdzamy pojazd. To widziałem: kwiaty. Pod sufitem nic nie ma. Wystarczy. Tak. Drzewko oliwne jest w doskonałym są, stanie. Są, są, Zapewne ja nic tam no, nie to ma. To pewnie stare i bardzo to, drogie drzewo. To, to bardzo, bardzo drzewo. Początkowo podejrzewałem, że wcale nie pojechali do Włoch. Mają jednak przedmioty z tego kraju potwierdzające ich wersję. Prosto i w prawo. Gdy są wskazania, że coś możemy znaleźć, ale nam się nie udaje, jesteśmy sfrustrowani. Chcemy coś znaleźć, ale dobrze dla nich, że tak się nie stało. Choć dla nas to żadna fajna. Spokojnej podróży. Tym razem celnicy nic nie znaleźli i mężczyźni mogą kontynuować podróż. Adam i Mimi zatrzymali mężczyznę, którego wakacyjna trasa wzbudza wiele wątpliwości. Wygląda na to, że miał do wykonania pracę. Nie podróżował jako turysta. Większość ludzi spędza w jednym miejscu kilka dni. Jemu się spieszy. To nie była wycieczka. Bardzo nas to zainteresowało. Z Marsylii do Mediolanu leci pan dziś do Marsylii? Tak. Dlaczego tak krótki pobyt w Szwecji i dlaczego taka trasa jest tańsza? To skomplikowane. Żaden problem, żaden problem, żaden. Tylko tytoń? Żadnych konopi? Nie. Kiedy postanowił pan przyjechać do Szwecji? Kupiłem bilety, gdy były tanie. Nie pamiętam kiedy. Zastanawiamy się, dlaczego taka trasa jest dość niezwykła, dlatego to sprawdzamy. Jeszcze nie skończyłam. Chce mi pan coś pokazać? Był zdenerwowany podczas kontroli. Zachowywał się dziwnie, jakby chciał zamaskować stres i zdenerwowanie. Pokazuje mi pan bieliznę? Nie. Wypił dużo alkoholu. Czuliśmy od niego zapach. To pan? Stare zdjęcie? Nie takie stare? Jak Brad Pitt? Brad Pitt? Może? Jeśli coś miał, to chyba poprzednio. Dziękujemy. Jesteśmy zadowoleni. Może przewoził coś wcześniej. My niczego nie znaleźliśmy. Należało go przeszukać 29. Jeśli spotkamy go ponownie, przyjrzymy mu się dokładniej. Do widzenia. Tędy. Tym razem na lotnisku niczego nie znaleziono.